Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, na w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na serwerze 38 polskim na moim głównym koncie, czyli na Demon Hunterze oczywiście. No i dzisiaj, słuchajcie, legendarny loch. Legendarny loch przede wszystkim. Potestujemy sobie go, zrobimy sobie jednego ultimate'a, dokończymy jednego zwykłego runa. Poopowiadam wam, co się zmieniło, powiem, jak go najlepiej przechodzić. No ale generalnie nie za wiele się zmieniło, wszystko jest tak naprawdę w poradniku z legendarnego lochu, który nagrywałem już dawno, dawno temu. Tam raczej chyba wszystko jest w miarę aktualne, także możecie sobie do niego zajrzeć, jak ktoś jest ciekawy i nie wie w ogóle, o co chodzi z tym legendarnym lochem. No i dzisiaj naprawdę będzie się, myślę, że działo, podrobimy sobie trochę legendarek, także zapraszam was do oglądania. Dobra, na samym wstępie, słuchajcie, jeszcze przypominam oczywiście o kodziku na 25 grzybków oraz 125 lucky coinsów, kto jeszcze go nie wpisał, ProteX myślnik 2 R9G powinien jeszcze działać, od 50 poziomu działa kodzik, ja już go tutaj wpisywałem, więc nie pokażę wam, no ale musicie mi wierzyć na słowo, ja no widzicie, że już go użyłem na tajnym koncie, więc polecam go używać, zachęcam serdecznie. Oczywiście za każde użycie będę bardzo, bardzo wdzięczny, a jeżeli nikt akurat u was na gildię jeszcze tego kodu nie wysłał, to możecie go też wysłać wiadomość na gildię tutaj na poczcie, bo po prostu szkoda, żeby tam wasza ekipka nie zgarnęła sobie tak naprawdę darmowych grzybków, także pamiętajcie o tym. No i oczywiście jest jeszcze drugi kodzik na Home'a, jeżeli ktoś planuje kupować grzybki na legendarny loch, standardowo przypominam, możecie użyć kodu PROTEX na tej oficjalnej stronce gry przy kupowaniu grzybków, no to z tego kodu już z kolei coś tam dostaje, z tego kodu nic oprócz statystyk nie dostaje, ale jeżeli wpiszecie ten kodzik, no to tutaj już jak najbardziej jakąś część tego, za ile grzybki kupicie, dostaje, także oczywiście za każde wsparcie będę bardzo wdzięczny. No i jeszcze z ogłoszeń parafialnych oczywiście możecie łapeczkę zostawić, suba, jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, no i tyle. Tak więc pamiętajcie, żeby tą łapeczkę kliknąć teraz, bo ostatnio tych łapek trochę mniej zostawiacie, mimo tego, że wyświetlenia są takie, jakie były, więc pamiętajcie o tych łapkach. I dobra, to tak, mamy 561 na Demon Hunterze. Wczoraj był stream, ale do tego sobie zaraz przejdziemy. Na streamie powiedziałem, że słuchajcie, chcę zrobić ten legendarny loch później na Demon Hunterze, bo chciałem dobić 64 aurę i dopiero ten legendarny loch klikać, wiadomo, żeby dostać lepsze itemki. No ale stwierdziłem, że jednak trudno, jednak nagram odcinek właśnie z tego Demon Huntera, z legendarnego lochu, także no także trudno. No te itemki będą leciutko gorsze, ale to nie ma znaczenia. Po prostu potem sobie będę leciał darmówkami i pewnie jeszcze pod koniec legendarnego lochu zrobię sobie drugiego ultimate'a i to będzie wszystko tak naprawdę. Także dobra, z pozytywnych zmian można, słuchajcie, wchodzić do legendarnego lochu, jak jesteśmy na warcie, także to jest bardzo fajna rzecz. Teraz wam zresztą to zademonstruję, wchodzimy sobie, myk, tu mamy wartę, a tutaj mamy legendarny loch, wcześniej tak nie można było robić, to jest akurat zmiana bardzo na plus moim zdaniem. No i dobra, tu już mam jakiś jeden legendarny, <laughs> jeden run zaczęty, więc go sobie dokończymy, to jest ten zwykły.
No i tak, przede wszystkim słuchajcie, pamiętajcie o tym, żeby jeżeli jesteście grzybiarzami, to na pierwszym runie raczej słuchajcie, bardziej opłaca się zrobić ten ultimate. Ja tutaj zrobiłem błąd, można by powiedzieć, ponieważ myślałem, że mi czas leciał, no ale wszedłem sobie tym darmowym runem i to jest tak jak mówię, błąd. Powinniście robić ten pierwszy legendarny loch ultimate, bo wiadomo, na pierwszym runie macie kupca darmowego na początku, macie więcej golda, no więc raczej jako grzybiarz ten ultimate na pierwszym razie. I potem już jeżeli oczywiście macie czas, to robicie sobie zwykłe, tak chyba jest najlepiej moim zdaniem przynajmniej. I wam tak samo polecam zresztą robić. No ale jeżeli chodzi o samą formułę przechodzenia tego legendarnego lochu i tak dalej, to raczej tutaj żadnych zmian za bardzo nie ma od poprzedniej edycji. Raczej wszystko jest prawie że 1 do 1 tak samo, więc no można powiedzieć, że poza grafikami to mechanika jest identyczna. Ale oczywiście nie wiem, czy to jest na plus, czy na minus, no w każdym razie przynajmniej <laughs> nie trzeba się uczyć przechodzenia od nowa i tak dalej. No i też przynajmniej nie było lagów, jak ten serwer, jak ten legendarny loch startował, także to jest akurat bardzo przyjemna informacja i ja myślę, że w ogóle to jest akurat do pochwały jak najbardziej, <laughs> bo zauważyłem, że w ogóle nikt nie zwrócił na to uwagi. No ale pamiętam, że na ostatnim lochu, legendarnym lochu nie dało się za bardzo po prostu grać, teraz już można było to robić, więc to jest akurat bardzo spoko opcja. Dobra, to ja mam jakieś słabe runy, strasznie wam powiem. To jest lipa, to jest lipa, <laughs> weźmy to, no już trudno. Nie dostaniemy epików, ale to ostatnie tylko 25 pięter, więc to jest powiedzmy, że tam do przeżycia. Bierzemy sobie oczywiście kluczyki. Teraz już na tych ostatnich poziomach, no tutaj dobra, to akurat zwaliłem, bo tam powinien wejść, no ale póki miałem tego buffa, no ale dobra, nieważne. Szukamy sobie leczonka razy 6 i myślę, że z tym leczonkiem razy 6 dokładnie powinniśmy być w stanie już sobie bez problemu to podejście zakończyć, chyba że na koniec byśmy mieli coś unlucky, jakiegoś pecha, no ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Dobra, zgarniamy sobie to wszystko, no i teraz już ucieczki, kurczę, nie no proszę, tylko żebym ja tutaj się nie wywalił. Dobra, wejdźmy sobie w te drzwi już, bo tu i tu i tu dostaniemy damage, a tam chociaż nie będzie żadnego potwora ani nic. No czemu ja to dostaję? Czemu ja dostaję te hity? Kurczę, no niedobrze, niedobrze. Mamy jeszcze dwa klucze. O ja nie mogę, się wywaliliśmy chyba. <laughs> Ja nie mogę, no to za pech. No przecież mamy na ucieczki zwiększoną szansę i coś kurde nie uciekamy. Dobra, no teraz to już na pewno będziemy uciekać. No na tym odrodzeniu to już na pewno skończymy, tu jeszcze leczenie, kurczę, no trochę pechowo tam wyszło, ale dobra, nieważne. Nieważne, nieważne. Ja chcę jeszcze dostać jedne drzwi, okej, są jeszcze jedne <laughs> drzwi, które są puste, świetnie. No nic no. W każdym razie, słuchajcie, mamy bossa. Boss w ogóle też ma nową grafikę, wygląda ona w ten sposób, jest całkiem fajna. No i dobra, zobaczmy, co nam ten boss da w sumie. Chciałbym nie dostać broni, chciałbym na początek nie dostać broni wyjątkowo. Tak jak mówię, ja tutaj chciałbym tą broń dostać dopiero na wyższej aurze, więc no zobaczmy, zobaczmy, byle nie broń. Nie jest to broń, są to nowe rękawice, także okej.
To jest akurat bardzo na plus, że te rękawice sobie dostaliśmy, bo ich w klaserku nie miałem. No ja tutaj w klaserku, z tego co widzę, to brakuje mi z tej edycji brakuje mi sporo itemków. Tutaj z tej edycji mam 4, no i tutaj wiadomo te 3 nowe, których... A nie, no 3 nowe i jeszcze tutaj jednego też nie miałem wcześniej, także troszeczkę chciałem sobie nadrobić ten klaser mimo wszystko na tej edycji. No ale też przede wszystkim liczę na broń. Jak mi ta broń nie poleci przez cały legendarny loch, to będę naprawdę będzie niefajnie, ale tak jak mówię, teraz jeszcze może mi nie lecieć. I wchodzimy sobie do Ultimate'a, potwierdzamy na pewno. No i teraz będzie wszystko razy 3, także trochę grzyba na to idzie, no ale no to są tak naprawdę 3 rany w jednym, więc można powiedzieć, że to się opłaca. Dobra, tutaj zauważyłem w ogóle, to też na streamie mi ktoś tam powiedział, że tutaj jak mamy do kociołka tej temki do sprzedawania, to jak sprzedamy wszystkie, to one tak samo się zaliczają jakby do kociołka, także to jest spoko. Nie trzeba tego klikać po kolei, to jest akurat bardzo fajna informacja. No dobra, zaczyna się dobrze, mamy jakieś fajne bafiki. Tu jeszcze jakieś leczenie nam wpada, <laughs> co prawda tego leczenia to nie dostaliśmy, bo mamy full HP. Ale no całkiem, całkiem nieźle. Te dwa buffy są bardzo spoko na początek, bo wiadomo, na początku taktyka jest taka sama. Na początku się nawalamy do 25 piętra. Nawalamy się ze wszystkim, co się rusza, żeby zdobyć jak najwięcej kluczy, nafarmić. No i potem, dobra, tu wejdziemy tutaj. Kurczę, myślałem, że tutaj będzie potwora, to nieważne. <laughs> No, zmarnowałem troszeczkę tego buffa, ale dobra, jeszcze go mamy. I tak go raczej sobie wykorzystamy już do końca. Teraz pewnie wywalimy. Tak, dobra, odradzamy się. No i tak jak mówię, do 25 piętra lecicie sobie same kluczyki, farmicie. Potem po 25 piętrze raczej już zaczynacie unikać walki, chyba że z jakiegoś powodu nafarmiliście mało kluczy na pierwszym etapie, no to wtedy też na tym 25-50 możecie się trochę pobić. Też zależy, jaką runkę dostaniecie oczywiście, ale już wtedy tej walki starajcie się unikać. No świetnie. No i potem już to sobie zbiję, bo i tak chcę się wywalić, bo nie chcę mieć minus 50 golda. Chcę się tego pozbyć, więc się wywalimy teraz. No i dobra, mamy epiki, spoko, bierzemy sobie oczywiście wszystkie do plecaczka, będą na rozmontowanie czy coś. Dobra, runka, bierzemy drzwi, bierzemy odblokowane drzwi, ta runka jest fajna, jest w porządku jak najbardziej, sobie ją weźmy. Szkoda, że nie ma ucieczek, no ale trudno, o, ale przy okazji mam odblokowane drzwi. No i tak, potem, o dobra, teraz ja na przykład się, wiecie, biję, bo mam dużo HP, no ale raczej teraz się staram raczej uciekać, nie? Staram się raczej uciekać, chociaż to mi nie wychodzi zbytnio. To sobie otworzę, no bo jednak mamy ultimate'a, będzie razy 3 epic ten z tego potworka, więc na te 3 epiki jednak chętnie sobie wezmę, nawet mimo utraty HP. No, dużo razy się odrodzę, dużo razy się odrodzę na pewno, ale to ja ten loch Ultimate jednak przechodzę głównie pod bonusy, nie przechodzę tego, żeby przejść to, nie wiem, w jednej próbie czy coś i jak najlepiej dostać legendarkę, tylko właśnie, o, widzicie, kolejny tutaj przeciwnik, który mi da który mi da epiczki, także ja te epiczki sobie chcę zgarnąć nawet mimo utraty, tak jak mówię, tego zdrowia. No i też chyba o tym nie wspomniałem jeszcze, ale pamiętajcie, że jak jest trójkącik do góry na skrzynce, to tam jest na pewno potwór. Czy jest potwór, który daje epika oczywiście, a jeżeli jest trójkącik w dół, no to znaczy, że tego potwora tam nie ma i jakiś będzie bonusik, także warto wtedy na pewno, na pewno otworzyć. To tak w ramach ciekawostki. No dobra, wziąłem sobie healki, teraz troszeczkę się pobijemy, no ale widzę, że za dużo to się nie pobijemy jednak, bo <laughs> o, to jest fajny buffik, no tylko na dwa niestety, ale spoko. Za dużo się nie pobiliśmy. Kluczy też mam dość niewiele, to będzie generalnie ciężki run, coś czuję. No ale trudno, chociaż na pewno dużo tego golda leci. Na pewno ten gold to jest fajna sprawa, to też sobie wezmę, no bo tak jak widzicie 12 baniek dostaję. Wolę się tam powywalać, o kurczę, teraz to nie wiem, powiem wam szczerze. Darmowe drzwi czy złoty pokój? Złoty pokój generalnie może mi dać fajne rzeczy. No, dał mi epiki, okej, no to powiedzmy, że warto 3 epiki. Bierzemy sobie do plecaka oczywiście. Mamy te wielkanocne itemki, więc fajnie, one są całkiem, całkiem przyjemne moim zdaniem graficznie. To jest na pewno na plus. Zgarniamy sobie teraz debuffika, bo czemu by nie? Debuffik zawsze fajna sprawa. O, tu darmowy klucz. Nie no, błagam. <laughs> Ja nie mogę, jak ja mam pecha. Generalnie jak macie tego pająka właśnie, to w zależności od ilości, ile tam kluczy leży, jaka ilość tych kluczy, no to taką macie szansę na to, że on was walnie czy nie. Im oczywiście tych kluczy jest mniej, tym mniejsza szansa, że was walnie, no ale oczywiście mnie musiał walnąć nawet mimo tego, że tam był jeden klucz. Jak pech to pech. Ale przynajmniej teraz mamy farta, mamy fajną runkę na uciekanie, 40% na ucieczkę więcej, także to jest runka prześwietna po prostu. Chyba najlepsza z tych, także no nie ma co narzekać. Mimo wszystko. No i tak, widzicie trójkącik do dołu, więc możemy sobie to zgarnąć na spokojnie. 10 baniek tutaj też. No i tak, no i potem 70, od 50 piętra do piętra 75 już raczej w ogóle się nie bijecie, chyba że macie jakąś tam właśnie tutaj ulepszenie na o, znowu taki sam wybór. Dobra, spróbujmy, o, <laughs> to samo znowu pomieszczenie, nieważne. Porozmontowujemy sobie trochę itemków, to możemy sobie rozmontować, to jest na razie broń, to sobie zostawimy. Zostawimy sobie, to możemy sobie rozmontować, to jest na 3 staty. Kurczę, to może jednak nie rozmontujemy. To może jednak komuś będziemy wymieniać, to to rozmontujemy. To możemy rozmontować i to możemy rozmontować, dobra. Trochę miejsca, bo jeszcze trochę miejsca bym sobie zrobił. Tylko czym? Tym możemy, dobra. Miejsca mamy zrobione, także git, możemy sobie to zgarnąć do plecaka.
I lecieć dalej, tu otwarty pokoik, fajnie, to sobie, no, świetnie. Dobra, ale uciekniemy, mamy na ucieczki, tutaj też sobie zgarniemy tego golda. No i potem oczywiście wiadomo, używacie kluczy, nawet jak macie bardzo ich dużo, to możecie już zacząć się używać na 50-75, no i na 75 plus już praktycznie same klucze lecą w ruch, no i unikacie walki za wszelką cenę na tamtym najwyższym piętrze, no bo wiadomo, potworki biją tam już najwięcej. Dobra, szukamy sobie leczenia razy 6 teraz. Healek, healek razy 6, halo, halo. Where are you, where are you? No, ile to trwa, nie wiem, czy tutaj da się enterem klikać, więc sorki za myszkę, no ale wolę nie ryzykować, <laughs> żebym ja tutaj nie skipnął przypadkiem tego piętra. No i dobra, teraz chcę się uleczyć do full HP na pewno. Uleczymy się do full HP i teraz jak wiecie, mam tylko 3 klucze, to jest fakt, ale słuchajcie, nie farmię tych kluczy, bo mam szansę na ucieczki bardzo dużą, więc te klucze będą mi potrzebne. O, to akurat nie było warto. Te klucze będą mi tylko potrzebne w wyjątkowych sytuacjach, w związku z tym teraz ich sobie nie farmię. Dobra, dużo otwartych drzwi, to jest fajnie, dużo tych golda strasznie wpada, już chyba z milion mamy zarobione, w sensie z miliard. Także bardzo, bardzo dużo. No i dobra, fajnie, fajnie, naprawdę te ucieczki nam idą. 40% a jeszcze ani raz nie dostaliśmy. Bierzemy sobie to do plecaka oczywiście, no i teraz to leci na rozmontowanie wszystko, bo to było już w WC. Tutaj tak samo. Tu chyba jeszcze jakieś temki były takie z WC, czy nie? Nie, dobra, to już nie. To możemy lecieć. No i to tu mamy. Szansa na drzwi z podwójnym zamkiem, średniawo. Brak epików, to tego już nie wezmę tym razem. Bo tutaj już mamy epiki razy 3, więc <laughs> tutaj już nie ma co tego brać. 20% szans na klątwę po ucieczce to na pewno nie chcemy, no to bierzemy drzwi z podwójnym zamkiem. Jakie mam tu buffa? Szansa na... A, zatoczenie walk, <laughs> no to walk nie będziemy toczyć, no ale okej. Po prostu tutaj akurat była kwestia lepszego debuffa niż tych pozostałych, no a nie tutaj lepszego buffa, trudno, trzeba było się poświęcić. Tak czy siak, no. Może tutaj się uda jeszcze przejść to bez tracenia życia. To nas nie interesuje, bo i tak jesteśmy na hita, <laughs> więc to nam nic nie zmienia. Ten debuff. No i dobra, dawać mi tego klucznika, na 85 chyba jest. Tutaj sobie sprzedajemy wszyściutko. Tak, teraz na 84, dobra, nieważne. Bierzemy sobie leczenie 3 razy i teraz powinniśmy już sobie do fulla się podleczyć. Dobra, jakieś drewienko, spoko. Czemu nie? Tutaj możemy sobie to walnąć. Oj, dobra, zapomniałem, że mam tego debuffa dalej, to my bad, my bad. No ale mamy za to dwa klucze z tego, więc powiedzmy, że się opłacało. No i teraz już sobie uciekamy dalej. Jak będą jakieś pułapki, to... Kurczę, dobra, debuff.
No i oczywiście trafił się najgorszy z możliwych. To już sobie otworzę tą skrzynkę nawet, bo chociaż coś dostanę z tego. A i tutaj tak chyba będzie musieli się odrodzić w związku z tą moją głupią decyzją aktualnie. No ale nic, no może jeszcze będzie szczęście. Mamy minus 80%, ale no tak, no dostaniemy hita niestety. Tego nie podnoszę tym razem niestety, no bo tutaj jak go podnoszę i się broń Boże obudzi, to będzie dramat. Tutaj weźmy sobie już też tego debuffa, no i tak go mamy już do końca. To też sobie zgarnijmy przy okazji. 27 tysięcy drewna to też fajnie. No i tutaj mamy epiczki, a nie, a nie, dobra, nieważne, myślałem, że to były epiki. No i git, no i git. To nawet powinniśmy sobie chyba przejść do bossa. Tu sobie zgarniemy. Szkoda, że nie ma leczenia, tylko to, no ale okej. O i tu jeszcze epiki na koniec, fajnie. Bierzemy sobie do plecaka. Na pewno będą na rozmontowanie niektóre, na przykład ta broń będzie na pewno na rozmontowanie. I chyba to jeszcze sobie rozmontujemy. No i dobra. A jeszcze będziemy potrzebować miejsca jednego. To tu jeszcze 3700, a tu broń, okej, to nie, 3300, ale to jest na 3 staty z miejscem, to może dla pachołków będzie PWC. Dobra, no to może to sobie wywalimy, dobra, to sobie wywalimy. To też sobie bym mógł wywalić, ale to jest strasznie mało mi surowców daje, dlatego tego nie wywalam. No i chwila prawdy, czy tyle HP nam wystarczy? Generalnie normalnie by wystarczyło, bo normalnie potrzebujesz tak z 55% na bossa, więc normalnie by mi wystarczyło, ale mój boss teraz bije więcej, więc chyba mi nie wystarczy i chyba trzeba będzie się jeszcze na tym bossie odrodzić. Tak, no tak jak mówiłem, niestety tak to wygląda, no nic, odradzamy się na bossie. No i zobaczmy. Chwila prawdy, jakie legendarki dostaniemy, słuchajcie, pamiętaj, że będą 3, tylko 5 podejść, w sumie nawet spoko, jak na taką ilość golda. <laughs> Zobaczcie, 968 milionów golda, prawie miliard golda z jednego Ultimate Runa, także całkiem, całkiem nieźle. Dobra, co my tutaj mamy? Jest nowa klata, której nie miałem w klaserze, więc spoko. To jest na plus. Co dalej? To nie jest broń, to nie jest broń, pamiętajcie o tym, to jest pasek. I całkiem fajny pasek, jeszcze tutaj w ogóle mam łączną odporność 25%. No i ostatni item to okej, trinkecik. Trinkecik, którego chyba też nie miałem, tak mi się wydaje. Zresztą to muszę zweryfikować, ale wydaje mi się, że tutaj mi nieźle popadało. Tak, tego nie miałem, tego nie miałem i tego też nie miałem, czyli dzisiaj 3 nowe itemki. No i jeden się powtórzył z tych, których już miałem. No tutaj ten pasek, już go miałem niestety. No ale to i tak całkiem nieźle, całkiem nieźle. Tutaj mi tylko jednego brakuje i tutaj jeszcze 5, no i oczywiście liczę na broń, także być może się uda wszystko zdobyć, być może nie, zobaczymy. Ja tego na razie sobie nie ubieram. Czemu to jest takie dużo lepsze, a to nie? Dobra, <laughs> nieważne. Plus 90, a tutaj plus 116 w ogóle stat na jednym itemku. Także naprawdę dawno się tutaj nie przebierałem, no i myślę, że Jak sobie te itemki pozbieram. Na razie ich nie ubieram jeszcze, ja to sobie zostawiam na później, bo potem mi polecą może lekko lepsze, może wydam na pachołki, zobaczymy. W każdym razie na razie tego jeszcze nie ubieram. Na razie jeszcze wstrzymamy z tym. To też jeszcze do tego leci, do naszej kolekcji tutaj nowych itemków legendarnych, no i to sobie rozmontujemy i coś jeszcze sobie rozmontujemy, tylko coś nam da jakieś sensowne surki, to nam powiedzmy da w miarę ok. Co możemy sobie rozmontować, jak widzicie zapas też jest. Chciałbym wszystkie itemki, teraz mam razy 15, chciałem wszystkie ulepszyć razy 17, mam nadzieję, że na to mi wystarczy surowców, już trochę zapas jest. Broń tak samo, więc razy 17 cały secik będzie, jak już sobie go wymienię, więc to myślę, że jest całkiem, całkiem niezła opcja, nie? Całkiem niezła opcja, wejdźmy sobie jeszcze tą darmowym runem, dokończmy sobie tego darmo, znaczy już nie będziemy go kończyć dzisiaj na odcinku, po prostu sobie wykorzystam tą darmową próbę. Tak jak mówię, dalej już będę sobie leciał zwykłymi runami, bo już mi nie zależy na tym goldzie tak bardzo, tylko po prostu będę chciał farmić jak najwięcej legendarek, żeby się przebrać. Zobaczymy, na pewno nie przebiorę się chyba w całości, ale myślę, że większość seta się uda przebrać. Już mamy tutaj 4 itemki, więc dość sporo. Brakuje nam jeszcze oczywiście 5, także myślę, że to się uda zdobyć, a jak nie, to jakiś tam jeden pojedynczy brak będzie. Mam nadzieję, że tym brakiem, tak jak mówię, nie będzie broń, bo jak mi zabraknie broń, to chyba nie wiem, co się skasuje czy coś. <laughs> Dobra, nieważne. Lecimy dalej, lecimy dalej. Chyba nam nie starczy już na kolejnego przeciwnika HP. No nie starczyło niestety. Zaczął się tragicznie ten kolejny run, ale to nieważne, to nie ma znaczenia. Myślę, że odcinek wyszedł całkiem, całkiem fajnie. Mamy dużo goldzika, też te staty ładnie rosną, też Cox robi na przykład podsumowanie ostatnio. Gdzie tutaj widać, że 5,5 tysiąca statystyk udało mi się zdobyć w ostatnim miesiącu, czyli w marcu. No w porównaniu do na przykład to jest z lutego, tak, to jest z lutego, do na przykład lutego to było dużo, dużo mniej, jak widzicie, to było 800 statystyk mniej prawie, więc naprawdę jest spora różnica. No i tutaj Koksu był pierwszy w tym miesiącu, czyli oczywiście w lutym. No i ja tutaj tym razem byłem troszeczkę lepszy od Koksa w tych statach, <laughs> ale to wiadomo, to może być nawet kwestia RNG misji, to tutaj w ogóle nie ma żadnego znaczenia, po prostu chciałem wam pokazać, ile na tym poziomie więcej zdobywa się stat w miesiącu na plus, jak szybko one rosną, to jest naprawdę moim zdaniem duży, duży progres, no bo 5000 bazówek to jest w miesiącu, to jest naprawdę, no jak sobie powiedzicie w skali roku, to jest naprawdę, wychodzi tego dużo, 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 duża ilość. Także naprawdę ten Demon Hunter ładnie tutaj nam progresuje, 170 baniek zręczności przebite, lecę do 70 baniek w zręczności i wtedy będę leciał sobie już troszeczkę bardziej wytrzymałość, taki jest plan. No ale tutaj oczywiście wszystko na spokojnie, w swoim czasie, tu już mamy late game, tutaj to już się nic nie dzieje. Na spokojne klikanko, awki sumienne i tak naprawdę nic więcej nam Do szczęścia nie potrzeba. Wróćmy sobie do tego goldzika do 171 koła. Mogę wam jeszcze na szybko pokazać, no topka wygląda w ten sposób, tutaj nie będę się rozgadywał, no ale tutaj raczej za dużo osób tych legendarek w sumie nie zaczęło jeszcze farmić tak na szerszą skalę, więc no tutaj widzę, że Morfeusz ma na przykład sporo, ale no raczej ten serwer jest dość spokojny, jeżeli o to chodzi. Jeżeli chodzi o inne konta, to tutaj na Magu nie mam jeszcze żadnej legendarki, tutaj sobie free to play spokojnie ten legendarny loszek robię. Tutaj sobie gram Eko, także ten Maguś jest na spokojnie. Jeżeli chodzi o Barda, no to tutaj mam legendarek chyba raz, dwa, trzy, cztery legendarki mam na Bardzie. Na Berku mam już sporo, na Berku mam najwięcej na pewno, na Berku jak widzicie mam już tutaj 6 legendarek, na Berku się trochę naklikałem tego, plus jedną powtórkę też, bo buty, znaczy to nie jest powtórka, to jest nowy wpis do klasera, ale no jednak nie jest to kolejny przedmiot w moim secie, także tych legendarek już tutaj mam dość sporo, jeżeli chodzi o Berka. No jeżeli chodzi o tutaj mojego Paladyna, to tutaj raczej spokojnie sobie lecę też, tutaj na razie 3 legendarki, więc też na razie to wszystko w swoim czasie, też tutaj na tym trochę wyższym poziomie to zdobyć, nie na jakimś 349, 350, żeby te legendarki były lekko lepsze, bo tutaj będziemy sobie też niedługo dociskali ostatni raz już lochy na Paladynie, myślę, że po legendarnym lochu i wtedy będę sobie stopował na jakimś 355, 360, coś takiego. No ale to jeszcze pewnie za jakiś tydzień czy coś będzie odcineczek, także myślę, że będzie naprawdę fajny. A tymczasem ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału, pamiętajcie o łapeczce, subiku jeszcze raz. Pamiętajcie o kodziku na legendarny loch, bo szkoda by było grzybki przegapić, no i trzymajcie się, do następnego, siemaneczko.